Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W 2023 roku napisaliśmy projekt, który zyskał akceptację i został pomyślnie oceniony przez Narodowy Instytut Wolności. I w ramach tego projektu kilka dni temu została podpisana umowa i mogliśmy zakupić ten oto samochód. Cieszymy się bardzo, że będziemy mogli dalej pełnić swoją misję, może z większym rozmachem niż dotychczas, na pewno z większym bezpieczeństwem. Kochani, tak ten samochód wygląda na zewnątrz. Jest to Peugeot Boxer, rocznik 2020. Tutaj ten tył tego samochodu przystosujemy na miejsce realizacji audio-wideo. Tu będzie studio w ramach projektu uczynimy to w roku 2025. O, zobaczcie, tak wygląda cały. I tutaj mamy specjalnie przestrzeń oczywiście do podróżowania. Tutaj żelki, żeby nie zasnąć. A jeżeli ktoś woli żuć w drodze coś bardziej konkretnego, to tutaj takie o kabanosiki. Sponsorem kabanosików jest Ela i żelków też. A to część jeszcze do jazdy, zobaczcie. To nie tylko właśnie wspaniała część do jazdy, ale zobaczcie, że tutaj w Skrzatuszu, kiedy robimy transmisję, to właśnie tu mogą sobie zasiąść spokojnie dziennikarze i robić relacje. Tak jak ksiądz Wojciech, pani Kasia z Gościa Niedzielnego.
No, także widzicie, samochód obszerny. Także będzie z całą pewnością dobrze spełniał swoje zadania. Jak wiecie, wielokrotnie nasz samochód zawodził w trasie, a tutaj wierzymy, że czteroletni samochód nie będzie w trasie zawodził. Ten samochód to dzięki Wam, dzięki Waszej zaciętości, dzięki Waszej determinacji. Chciałem tutaj szczególnie podziękować Ewie i Wojtkowi, którzy przez lata pisali projekty i w końcu dopięli swego. Także cieszymy się bardzo, że i to wszystko dla Was, dzięki Wam i dla Was. Bo Wy też płacicie podatki, a to z Waszych podatków. Teraz pozostaje nam ten samochód ubezpieczyć, okleić według projektu, zaznaczyć właśnie, że ten samochód mamy dzięki dotacji Narodowego Funduszu Wolności w ramach projektu PRO 3. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Niech Pan Bóg Wam błogosławi.